Serwus Ferajna, witam was wszystkich bardzo serdecznie w bardzo wyjątkowym materiale. Dlaczego tak bardzo wyjątkowym? Ponieważ jest to publikowany materiał o dziesiątej, co nie zdarza się w zasadzie na moim kanale. Chyba że są właśnie takie wyjątki jak ten, kiedy dostałem grę wcześniej do recenzji i embargo spada. I tak jest właśnie w przypadku recenzji Horizon Zero Dawn, którą właśnie zamierzacie obejrzeć i będziecie oglądać. Na początku odpowiedzmy sobie na jedno zajebiście ważne pytanie. Czym w zasadzie jest Horizon Zero Dawn? Otóż jest to trzecioosobowa gra akcji, w której wcielamy się w rudowłosą bohaterkę imieniem Aloy. Na początku wymawiałem Aloy, ale to okazało się, że jest błędne, bo brakuje tam jednego L. Mniejsza z tym. Aloy jest jedyna w swoim szczepie bez matki, dlatego nazywają ją bezmatką i parę innych obelg tam jeszcze pada, nie wartych przytaczania. A i nie dość, że Aloy musi ścierać się z przeciwnościami losu na co dzień i byciem wyrzutkiem społecznym, to jeszcze będzie musiała zetrzeć się ze znacznie potężniejszym wrogiem, który chce unicestwić wszystko, co zna i kocha. I tak mniej więcej można zarysować fabułę tego tytułu. Fabuła jest dosyć prosta. Ja jestem osobą, która nie śledziła w ogóle trailerów do tej gry i polecam wam tę praktykę, robię tak już jakiś czas i to się naprawdę sprawdza. I nie miałem co do tej gry jakichś bardzo, bardzo wygórowanych oczekiwań, jeśli chodzi o fabułę. Spodziewałem się czegoś w stylu, wiecie, Pocahontas, tutaj dinozaury, a futurystycznie byłem miło zaskoczony. Oczywiście fabuła nie jest na miarę jakichś wielkich pisarzy, ale, ale daje radę. To, co dostajemy razem z Horizon Zero Dawn, to przyjemna przygoda, która pochłonęła mnie no całe dwa dni. I to nie liczcie sobie tego, że to posiedziałem sobie po cztery godzinki i w dwa dni i skończone. Nie, ja akurat tak ogrywam gry, że nie mam, nie miałem weekendu. W zasadzie myślę, że dwadzieścia godzin spokojnie przeznaczyłem na to. Zaznaczę tylko, że grałem na hardzie i zajęcie, przejście gry zajęło mi około dwudziestu godzin, może nawet więcej. Zrobiłem kilka misji pobocznych, a zaliczyłem prawie wszystkie żyrafy. To zabrzmiało źle. E, odkryłem wszystkie żyrafy. I w zasadzie dużo, dużo tego ruszyłem tak naprawdę. I przechodząc płynnie z tego, o czym jest gra, chciałbym opowiedzieć trochę o mechanice, bo tutaj można zdecydowanie więcej powiedzieć. Otóż mam wrażenie, że Horizon Zero Dawn jest takim miksem Assassin's Creed trzy, troszkę z Wiedźmina, ale to tak naprawdę tylko jazda konna z Wiedźmina, więc nawet tego nie będę przytaczał. A no i zbieranie tak naprawdę ziółek wszelkich, ale to też Assassin's Creed. I jeszcze do tego Dragon Age Mass Effect, bo mamy kółko, jeśli chodzi o kółko dialogowe. Ja wiem, że oczywiście Dragon Age i Mass Effect nie są jedynymi grami, które to mają, jednak są to najbardziej takie kojarzone z tym gry, dlatego tutaj takie odniesienie.
Dlaczego Assassin's Creed? Bo mamy skakanie, to znaczy trudno jest teraz mówić o sandboxie, w którym są elementy wspinaczki i polowania, nie wspominając o Assassin's Creed, który niejako przetarł szlak, szlak takich sandboxowych a skradanek, gier akcji. No i tutaj to odniesienie jest konieczne mimo wszystko, ponieważ bardzo przypomina mi to właśnie granie Connorem. Tylko że Connor jednak, te ścieżki jego były bardziej widoczne. Jeśli miałem wspiąć się na jakieś drzewo, to ja doskonale widziałem, że to jest to drzewo, na które mam się wspiąć. W przypadku Horizon Zero Dawn niejednokrotnie przekonałem się, że ścieżka do celu nie zawsze będzie tak oczywista, jak nam się wydaje i czasem możemy się zaskoczyć, wspinając się albo wskakując na jakąś skałę w jakieś miejsce, znajdziemy właśnie wejście albo co, cokolwiek innego tak naprawdę. Nie jest to tak oczywiste i nie wiem, czy to jest na plus mimo wszystko. A oznaczenia tego bardzo wyraźne właśnie w przypadku Assassin's Creed były bardzo na plus, bo gracz się nie gubił, gracz się nie frustrował i po prostu czerpał z gry fun. Ja nie mogę powiedzieć, żebym cierpiał na frustrację albo cokolwiek innego z tego, co wymieniłem. Tak czy siak, a są mimo wszystko czasem niewidoczne ściany, więc prowadzenie gracza dokładnie do tego miejsca, w które powinien wskoczyć, nawet jeśli jest opcjonalnym, wydaje mi się, że powinno być tutaj domyślnie. Także jeśli chodzi o wspinaczkę, jest bardzo na plus. Aloy wspina się genialnie, bardzo płynnie przechodzi. Animacja jej postaci jest świetnie zrobiona. Tutaj piątka Guerrila za dobrą robotę. A natomiast jeśli chodzi o oznaczenie dróg, jakimi ma podążać, no nie do końca tak, więc to już sami musicie zadecydować, czy to dla was lepiej, czy gorzej, czy wolicie być prowadzeni bardziej za rękę, czy wolicie mieć trochę swobody, ale czasem przy tym się sparzyć. Także to tyle, a jeśli chodzi o poruszanie się. Natomiast jeśli chodzi o walkę, no to tutaj to jest to w zasadzie, co widziałem na tym trailerze, który, który jedyny obejrzałem do tej gry. Wrogowie mają słabe punkty, w które trzeba celować i to jest w cholerę istotne. Naprawdę, pilnujcie tych słabych punktów. Jak wspominałem, grałem na hardzie i gdybym w nie nie trafiał, nie ma szans, żebym przeszedł ten tytuł, bo pancerz wroga w innych miejscach potrafi być tak solidny, że spędzałbym długie godziny ubijając prostego potwora. Ale nie trzeba ubijać potworów. Można także je ujarzmiać. A wydawałoby się, że można zrobić to ze wszystkimi. I praktycznie tak jest. Wymaga to jednak odkrywania kolejnych punktów, które dadzą nam te zdolności. Więc tutaj kolejne odniesienie do Assassin's Creed i całej serii sandboxowych, otwartych światów z elementami zbieractwa. Tutaj też mamy trochę znajdziek, nie jest ich aż tak dużo i zbiera je się bardzo przyjemnie. Muszę przyznać, jako gość, który zebrał wszystkie piórka w Assassin's Creed dwa, wiem, o czym mówię, uwierzcie mi. Naprawdę, zbiera się tutaj te znajdźki naprawdę bardzo, bardzo spoko.
I w zasadzie jak tylko nagram tę recenzję i wrzucę na render, to włączam znowu grę, bo naprawdę bardzo mnie wciągnęła i świetnie się bawiłem. Mimo tego, że straciłem cały weekend, to nie mogę powiedzieć, żeby to był weekend stracony, bo było naprawdę spoko. Ta gra jest dobra. Jeśli chodzi o muzykę, muzycznie jest ok. Nie przeszkadzała mi ta muzyka, była dobrym tłem do wszystkich akcji, jakie się rozgrywały. A jeśli chodzi o dubbing, pozostając w tej strefie muzyczno-wokalnej, jest źle, jest słabo. Aloy ma słaby głos, bardzo często mam wrażenie, że aktorka, która wypowiadała swoje kwestie, nie do końca wiedziała, jaka emocja ma się zarysować na twarzy bohaterki i w jakiej scenie się znajduje, bowiem czasem zdania są jakby wyrwane z kontekstu, czasem są dziwnie kończone na zasadzie opowiadam wam coś, wiesz. O, na tej zasadzie jest to czasem. I jest to dziwne, jest to dosyć niezręczne, a więc teraz jak wrócę do tytułu, to przełączam na oryginalną ścieżkę językową, ale przyszedłem z polskim dubbingiem specjalnie dla was, żebyście wiedzieli, jak on wygląda. Moim zdaniem jest bardzo źle,
Co za strata. Przynajmniej śmierć miał dobrą.
a do tego kwestia dialogów to osobny temat. Dialogi potrafią być tak obrzy- obrzydliwie głupie i... <clears throat> Przytoczę jeden przykład. Aloy wraz z jednym strażnikiem miejskim szukają zabójców. Nie chcę mówić za dużo, żeby nie spoilować, kto kogo zabił i dlaczego uciekł. I znaleźli narysowaną mapę na ziemi. I Aloy stwierdza, to jest mapa. Na co strażnik miejski odpowiada, to jest taka mapa, która na pewno do czegoś prowadzi. Przynajmniej jedna zagadka się wtedy rozwiązała, już wiedziałem, dlaczego trafił on do straży miejskiej. Z dialogami bywa naprawdę krucho, ale ogólnie nie jest źle. Jeśli włączacie polski dubbing, wyłączcie polskie napisy. Ścieżki bardzo często nie zgrywają się ze sobą, więc nie ma się co tym przejmować i po prostu słuchajcie sobie głosu, jeśli wolicie. Zostawiając już ten dubbing, muzykę, przejdźmy sobie do grafiki. Graficznie jest pięknie. Świat Horizon Zero Dawn to piękny, bardzo urozmaicony ekosystem, w którym znajdziemy zarówno piaszczyste pustynie, jak i zaśnieżone wierzchołki górskie, po których dane nam będzie się wspinać. Więc tutaj jest pełna paleta kolorów, okraszone jest to wszystkim pięknym H D R-em, który miałem okazję sprawdzać na swoim telewizorze. I muszę wam powiedzieć, ta różnica faktycznie jest widoczna przy tym tytule. Gra światła i to wszystko. Mam wrażenie, że ten tytuł był robiony z, myśl-, z myślą o właśnie H D R i o tym, jak można to dobrze pokazać. Naprawdę tutaj to widać. Ale widać też niestety to, jak fatalna potrafi być mimika. I tu nie mam co słodzić, mimo że grą jestem zauroczony, tak wady oczywiste muszę wytknąć. Ta mimika to czyste drewno.
W objęcia słońca.
Niech wypali me, me grzechy.
Dawno nie widziałem, żeby twarze tak beznamiętnie wypowiadały jakieś kwestie, albo nawet odgrywały cutscenki, w których wyrażają jakiś... Nie wiem, to nawet próbowały wyrazić dramat, miały taką samą minę, jakby opowiadały dowcip najlepszy na świecie.
Co za strata.
No, wypadło to blado. Natomiast jeśli chodzi o sam design przeciwników, to jestem zakochany. Te mecha roboty są obłędnie dobrze zaprojektowane. Tutaj widać, że akurat w to poszła masa pracy. Rewelacyjni wrogowie, świetnie zaprojektowani, bardzo wiarygodni, więc tutaj ogromny plus Guerrila, bardzo dobra robota. Podsumowując, spędziłem w tym tytule dwadzieścia godzin, wybrałem trudny poziom gry, żeby sobie urozmaicić trochę rozgrywkę i boy oh boy, było naprawdę trudno. Zrobiłem część misji pobocznych, tutaj warto wspomnieć, misje poboczne mają znaczenie na jak, jak będzie rozegrana ostatnia misja, więc miejcie to w pamięci. Zapomniałem wspomnieć jeszcze, dlaczego jest tak zbliżony do Mass Effecta. Mamy kółko dialogowe, w trakcie które, przy którym Aloy może wybierać sobie, to znaczy my możemy sobie wybierać pytania bądź odpowiedzi. Ale mamy także wybory moralne. Aloy może powiedzieć coś od serca, być bardzo współczująca na przykład. Może powiedzieć coś logicznego, wtedy mamy ikonkę mózgu, albo może być do, do bólu brutalna, tak to nazwijmy. Wtedy jest to oznaczone ikonką pięści, ale oznacza to zazwyczaj rozwiązanie takie bardzo a renegade, jak to było w Mass Effectie, takie, wiecie, koki. I wracając do podsumowania, dwadzieścia godzin, trudny tryb gry, a część misji pobocznych, prawie wszystkie żyrafy zaliczone, znowu zaliczone. Znalezione wszystkie relikty z jednej kategorii, są trzy kategorie reliktów. I chciałem powiedzieć coś, co byłoby potencjalnym spoilerem, więc już się powstrzymam od tego. Jak mi się gra podobała? Podobała mi się zajebiście. I w zasadzie tak jak wam powiedziałem, montuję to, wrzucam na render i wracam do tego fantastycznego świata. Świat jest niesamowicie dobrze zaprojektowany. Historia nie jest najwyższych lotów, ale ma fajny plot twist, który trzyma to wszystko razem do kupy. Zostawia sobie furtkę na następną część, bo kto by zabijał tak dobrze obiecująco się nowe I P. A pamiętacie pierwszy Assassin's Creed? Ono też miało w cholerę bugów, problemów z rozgrywką. Ja wierzę, że kolejne Horizon, już nie Zero Dawn, będzie grą dużo, dużo lepszą. I trzymam za to kciuki, bo Guerrilla Games do tej pory jest znany głównie z serii Killzone, a ja bym chciał, żeby to był ich następny taki flagowy tytuł, z którego będą znani, bo Horizon Zero Dawn bardzo, bardzo mi się podobał. I tutaj kciuk zdecydowany w górę. A czy wy czekacie na Horizon Zero Dawn? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy po mojej recenzji kupicie ten tytuł, czy jednak się wstrzymacie. Jestem bardzo ciekaw waszych opinii. Zapraszam was już o siedemnastej na unboxing zestawu prasowego, który dostałem na pokazie od PlayStation Polska. Za co bardzo serdecznie dziękuję, bo dzięki temu powstała ta recenzja, którą właśnie oglądacie. Godzinę po zdjęciu embarga światowego, więc w ogóle pff, Dziękuję. Ale przede wszystkim dziękuję wam, kochani, że tu jesteście i to oglądacie. Widzimy się o siedemnastej i pamiętajcie, każdy nowy materiał pojawia się w poniedziałek, środa i piątek, godzina siedemnasta. Także zapraszam, zachęcam was do subskrybowania kanału oraz do dwóch nowych materiałów, które ostatnio pojawiły się na kanale, a których możecie jeszcze nie znać. Dziękuję wam bardzo serdecznie, kochani, za oglądanie. Widzimy się o siedemnastej i w środę o siedemnastej i w piątek o siedemnastej. Serwus i uszanowanie.